Kto i dlaczego sprowadził templariuszy do Polski? Ryszard Kapuściński powiedział: wszak istnieje coś takiego jak zarażenie podróżą i jest to rodzaj choroby w gruncie rzeczy nieuleczalnej. Będzie to podcast o podróżach do miejsc niedalekich, o bogatej historii Polski i regionu, o miejscach osiągalnych dla każdego i o moich przemyśleniach w historycznych miejscach. Zapraszam. Marcin. O Krzyżakach wiemy, bo uczyliśmy się w szkole. Krzyżaków do Polski sprowadził Konrad Mazowiecki, niefortunny książę, oczywiście zasługujący na podcast, bo chyba był trochę świrem. Zbierałem się do tego jakiś czas temu, ale doszedłem do wniosku, zresztą chyba to mówiłem w którymś z podcastów, że listopad to najlepszy moment do nagrania tej opowieści. Zatem, czy możemy połączyć Piastów, Templariuszy i Marcina z Tours, mojego imiennika? Niestety Dzień Świętego Marcina skutecznie przykrywa Święto Niepodległości. No cóż, tak wyszło. jedenastego listopada o jedenastej jedenaście Niemcy podpisali kapitulację, co jest równoznaczne z odzyskaniem niepodległości przez Polskę. A ja opowiem o przykrytej, przykrytym świętym Marcinie, ale do świętego Marcina prowadzi nas historia templariuszy. Ponieważ to już czterdziesty odcinek podcastu, parę słów od autora. Chciałem podziękować za wszystkie gwiazdki, łapki w górę, a także komentarze na YouTubie. Chciałem przypomnieć, bardzo proszę, jeśli Wam się podcast podoba, to proszę o właśnie te pozytywne interakcje. Jeżeli Wam się spodobał, to polećcie go znajomym, tak samo jak moje profile na Instagramie czy Facebooku. Od kilku tygodni podcast jest dostępny także na YouTube i tu <laughs> nawet zostałem ochrzczony rusofobem, co nie jest prawdą. Nienawidzę wojny, jej inicjatorów, a także wymuszania na innych krajach innych niż suwerenne decyzje. Tyle, tyle krótkich, krótkiego wstępu. Jakie plany? Piszecie do mnie, sugerujecie podcasty. Planuję dwa podcasty z kolegą Arkiem, bo Festum Kistryn bardzo się spodobał, czyli podcast na temat Głogowa, a potem podcast na temat wojny trzydziestoletniej na Śląsku, a właściwie Górnym Śląsku. Planuję też podcast o błaznach Gryfitów, mając nadzieję zaprosze- na zaproszenie jednego gościa, historyka ze Szczecina, a także chcę po, po gryfach, po historii gryfów, opowiedzieć o Kaszubach, wszak jestem z Gdyni i mieszkałem obok Kaszubów wiele lat. Także w planach jeszcze będzie Wallenstein, będą Gryfici, skończę Nową Marchię, jest o czym opowiadać.
Pierwsze pytanie, jakie się nasuwa, to jest pytanie takie. Dlaczego sprowadzano templariuszy w różne miejsca Europy? O templariuszach opowiadałem już przy okazji podcastu o Czerwińsku nad Wisłą, ale jak tam wtedy podkreślałem, co mi zarzucano, że otwieram nowe wątki, te wątki się otwierały na kolejne podcasty, ale to jest jeden z nich. Pierwsze pytanie, jakie powinniśmy sobie zadać, jest takie. Dlaczego templariusze otrzymywali tak liczne nadania królów i książąt w całej Europie? Odpowiedź nie jest trudna, ale jest złożona. Zakonu ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona, zwanego zakonem templariuszy od słowa templum, co po łacinie określa świątynię, który został powołany w dwunastym stuleciu, by chronić chrześcijańskich pielgrzymów, zakonu, który strzegł Ziemi Świętej, zakonu, który był zaprawiony w bojach. Templariusze byli świetnie wyszkolonymi żołnierzami. Wznosili obronne fortece, zarządzane skutecznie administracją opartą na prowincjach i komandoriach. Ich umiejętności bojowe i organizacyjne czyniły z templariuszy, jak twierdzi Andrzej Zieliński w książce Tajemnice polskich templariuszy, wygodnymi strażnikami granic. Znak czerwonego krzyża na piersiach i na ramieniu płaszcza w krajach chrześcijańskich onieśmielał oraz wzbudzał szacunek i lęk przed podniesieniem ręki na ubogiego rycerza Chrystusa, a przede wszystkim przed przypadkowym ugodzeniem kopią czy mieczem w znak krzyża. Tak pisze pan Andrzej. Jednocześnie współcześni templariuszom nie wiedzieli, że nie wolno im było walczyć z chrześcijanami. Dodatkowo dochodzi aspekt technologiczny. Mówiono, że cystersi zamieniali nadane im włości w krainy mlekiem i miodem płynące. Ale jak wiadomo, robili to nie tylko oni. Pojawiając się na obecnych ziemiach polskich, templariusze potrafili podwoić wielkość zbiorów zboża, czy też zastosować planowy rozwój osadniczy wokół komandorii. Mało kto wie, że pochodząca z Chin ryba została sprowadzona tu przez templariuszy jako ryba hodowlana, a ryba ta dzisiaj gości na polskich wigilijnych stołach, mowa tu o karpie. To nie królowa Bona sprowadziła do nas warzywa, to templariusze sprowadzili do Polski kapustę, marchew czy inne warzywa gruntowe. Może z czasem, z czasem straciły one na popularności i Bona sprowadziła je ponownie, tego nie wiem. Choć wiemy, że u schyłku średniowiecza mówi się o jedzeniu przez wieśniaków kiszonej kapusty od trzech do czterech razy dziennie. Templariusze to także żegluga śródlądowa, młyny wodne i wiatraki, a także bardzo sprawny system podatkowy. Uwaga, system, który nie krzywdził mieszkańców, a dawał możliwości rozwoju. Tak więc templariusze osadza-, osadzano w komandoriach granicznych, zarówno na granicach wewnątrz chrześcijańskich państw, także na granicach państw chrześcijańskich i pogańskich. Tak powstawały enklawy spokoju i stabilizacji. Przypomniały mi się książki o Mikołajku, gdzie Ananiasza nie można było bić, bo nosił okulary. Ananiasza to różni od templariuszy, że ubodzy rycerze potrafili się obronić albo nawet oddać. Po obu stronach Odry możemy odnaleźć wsie, których nazwa zaczyna się od przedrostka tempel, pochodzącego właśnie od templariuszy. Przykładem jest tutaj na przykład lotnisko Tempelhof, <laughs> mające w czasach słusznie minionych nieregularne połączenia z Warszawą. Nieregularne, bo wymuszane terroryzowaniem załogi. Tempelhof pochodzi z nadania templariuszom ziemi przez słowiańskiego księcia Jaksę z Kopanicy, osadzonego na czele słowiańskiego księstwa, mieszczącego się dziś na terenie berlińskiej dzielnicy Köpenick. Mówiłem o nim przy okazji podcastu o Nowej Marchii. Osadził go tam Bolesław Krzywousty. Na terenach dzisiejszej Polski najbardziej znane są nadania w zachodniej Polsce. Od księcia pomorskiego Barnima pierwszego, tu mówimy o Chwarszczanach czy o Rurce, księcia wielkopolskiego Władysława Odonica czy księcia śląskiego Henryka Brodatego. Jednak chyba nie w zachodnich księstwach pojawili się templariusze jako pierwsi. Bolesław Krzywousty tak zwanym testamentem Krzywoustego podzielił Polskę na dzielnice między swych ówczesnych synów. Mówię ówczesnych, bo nie wiedział, że trafi mu się pogrobowiec, Kazimierz, później nazwany Sprawiedliwym, późniejszy założyciel Kazimierza Dolnego nad Wisłą, o którym robiłem podcast. O Kazimierzu, nie o, o Kazimierzu Dolnym, nie o Kazimierzu Sprawiedliwym. Testament Krzywoustego podzielił Polskę na dzielnicę senioralną, obejmujących Kraków z ziemią krakowską, sieradzką i łęczycką oraz Pomorzem Gdańskim, dzielnicę śląską, jeszcze z ziemią lubuską, o czym mówiłem w podcaście o Nowej Marchii, dzielnicę mazowiecką z Kujawami, dzielnicę wielkopolską oraz ziemię sandomierską. I tak w tysiąc sto trzydziestym ósmym roku, telegraficzny skrót, nadał dzielnicę śląską Władysławowi drugiemu, który z racji starszeństwa otrzymał także dzielnicę senioralną z tronem krakowskim. Bolesławowi Kędzierzawemu nadał Mazowsze i Kujawy, Mieszko drugi, zwany później Starym, otrzymał Wielkopolskę, a najmniejsza dzielnica przypadła bohaterowi dzisiejszego podcastu Henrykowi Sandomierskiemu. O ile trzej starsi bracia od razu skoczyli sobie do łbów czy gardeł, jak kto woli, młody Henryk jako jedyny nie rościł sobie praw do innych dzielnic, czyli do tytułu princepsa, czyli księcia zwierzchnego, bo był człowiekiem specyficznym. Ze względu na to, że nie uczestniczył w grze o tron, historia jego życia mniej opiera się na źródłach, a bardziej na hipotezach i domysłach, bo cichy i pokornego serca był. Matką Henryka była księżna Salomea, żona, druga żona Krzywoustego, córka Henryka von Berg, niemieckiego hrabiego, po którym książę otrzymał imię. Gerard Labuda, najbardziej znany medi- polski mediewalista, jako przypuszczalną datę urodzin księcia podaje na rok tysiąc sto trzydziesty drugi za Janem Długoszem. W chwili śmierci Krzywoustego Henryk był zatem jeszcze nieletni, więc początkowo na tronie zastępowała go matka Salomea, administrując również swą wdowią odprawę w postaci księstwa łęczyckiego i dzielnicy senioralnej. Choć profesor Labuda twierdzi, że początkowo dzielnica sandomierska była administrowana z Krakowa przez princepsa właśnie. Po rozstrzygnięciu pierwszego konfliktu Polski dzielnicowej i wygnaniu Władysława drugiego z kraju, który odtąd będzie zwany wygnańcem, nie kraj, tylko Władysław, zwycięski książę Bolesław Kędzierzawy w tysiąc sto czterdziestym szóstym roku zezwala Henrykowi na samodzielne rządy. Wygląda, że relacje między braćmi były bardzo poprawne, bo w tysiąc sto czterdziestym dziewiątym roku dokonują wspólnie rajdu na Ruś, czyli na Włodzimierz Wołyński i Łuck. Henryk najbardziej znany jest potomnym dzięki temu, że w tysiąc sto pięćdziesiątym czwartym roku wyruszył jako krzyżowiec w pielgrzymkę do Jerozolimy. O pobycie ziemi, w Ziemi Świętej Jan Długosz napisał tak. Spędziwszy tam cały rok, kiedy padła część jego żołnierzy, częściowo w tych walkach, częściowo wskutek niedogodnego klimatu, wrócił zdrowy do kraju. Zarówno jego bracia, Bolesław pierwszy i Mieczysław, jak i wszyscy panowie polscy przyjęli go z ogromną czcią i szczególną radością. Mieczysław to oczywiście Mieszko trzeci Stary. Nadmienić należy, że wyprawy krzyżowe w słabo zaludnionej Polsce nie były zbyt popularne. Raczej borykaliśmy się z problemem znalezienia osadników, czy brutalniej mówiąc też niewolników, którzy mogliby na trwałe zapewnić wzrost gospodarczy. Tak więc Henryk Sandomierski czy Jaksa z Miechowa, mylony czasem Jaksą z Kopanicy, to najbardziej znani polscy krzyżowcy. Jaksa z Miechowa to ten rycerz z kolei, który sprowadził do Polski zakon Bożogrobowców i Bazylikę Grobu Bożego możemy zobaczyć w podkrakowskim Miechowie. Zapewne w Ziemi Świętej młody książę zetknął się z zakonami rycerskimi. Najbardziej znanym na to dowodem jest fundacja klasztoru i szpitala Joanitów w Zagości. Tak naprawdę Joanici otrzymali od księcia dwie włości: Zagość i Boroszewice w Dolinie Nidy. Ruchem tym Henryk zmienił w księstwie sposób gospodarowania w ramach ustroju feudalnego, sprowadzając tu tak zwanych dziesiętników, czyli podatników, jak kto woli, i rozszerzając prawa tak zwanym służebnikom i chłopom niewolnym. Książę na terenie Sandomierszczyzny stworzył też system zwany More Liberorum Hospitium, czyli system wolnych gości. Byli to osadnicy, którzy pracowali dużo lepiej niż pracowali niewolni, z chęcią wzbogacenia i z chęcią wzbogacenia również swojego feudała.
Oprócz krucjat je- jerozolimskich, zwanych lewantyńskimi, prowadzono tak zwane krucjaty północne przeciwko Prusom, Liwom czy Litwinom. I tak w tysiąc sto czterdziestym siódmym roku odbywa się wyprawa na Prusy, zorganizowana przez Bolesława Kędzierzawego na fali zainteresowania właśnie krucjatą lewantyńską, drugą krucjatą lewantyńską. Wyprawa ta wywołała pruski odwet i najazd na ziemię polskie dwa lata później. Kolejne wyprawy w latach tysiąc sto czterdziestym dziewiątym do tysiąc sto pięćdziesiątym siódmym zaowocowały już podbiciem części ziem pruskich. Kolejna próba chrystianizacji nie powiodła się na skutek buntu Prusów, a w roku tysiąc sto sześćdziesiątym szóstym lub tysiąc sto sześćdziesiątym siódmym zginął w karnej wyprawie zaprawiony w bojach krzyżowiec książę Henryk Sandomierski, który niestety odchodzi z tego świata bezdzietnie. W Joannickiej Zagości, hipotetycznie Joannickiej Zagości, odkryto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku fragmenty romańskiego kościoła z dwunastego wieku. Na ich podstawie odtworzono potencjalną bryłę, o której naukowcy twierdzą, o tej świątyni naukowcy twierdzą, że mogła pochodzić z Lombardii, jej wzór, i została jako najlepszy wzór przeniesiona z Europy Zachodniej na teren Polski. W tym właśnie wykopalisku wykryto również gipsową płaskorzeźbę, jeden z najcenniejszych obecnie zabytków sztuki romańskiej. Płaskorzeźba ukazuje dwie grupy postaci, urozmaiconą wyobrażenia, wyobrażeniami lwa, gryfa i centaura. Jest to przedstawienie zapewne mszy, bo w środku stoi kapłan. Niektórzy przypuszczają, że jednym z mężczyzn na płaskorzeźbie jest właśnie Henryk Sandomierski, choć inni widzą tam jego najmłodszego brata Kazimierza Sprawiedliwego. To właśnie jemu, Kazimierzowi bez ziemi, bo był pogrobowcem i nie miał nadania, zamierzał przekazać księstwo Henryk. Jednak wola nie została uszanowana i księstwo podzielono tak, aby gro ziemi sandomierskiej przypadło Bolesławowi Kędzierzawemu, a tylko mały wiślicki skrawek młodemu Kazimierzowi. Opowieść o księciu Henryku poruszyła wątek sprowadzenia do Polski templariuszy. Nie, powiedziałem o Joanitach, więc gdzie ci templariusze? Najbardziej tajemniczą historią z czasów jego panowania jest powstanie w Opatowie romańskiej bazyliki, dziś jednej z najbardziej okazałych budowli romańskich w Polsce. Według dat powstała ona w połowie dwunastego wieku, więc idealnie za czasów panowania tego władcy. Pobyt templariuszy w Opatowie opisany jest przez Jana Długosza. Ten opierał się na ustnych przekazach. Siedzibą zakonników miała być późniejsza kolegiata świętego Marcina. Ten zabytek architektury swoimi rozmiarami, okazałością i wysokością, wysoką klasą architektoniczną daje możliwość takich przypuszczeń. To było iście zachodnie budownictwo.
Długosz widział na portalu kościoła kamienne figury rycerzy, dość zniszczone w jego czasach, bo nie miały głów. Długosz je wziął za wizerunki templariuszy. No cóż, wszystko jest możliwe, bo pisał swe kroniki po pamiętnym trzynastego października tysiąc trzysta siódmego roku, kiedy to aresztowano Jakuba de Molay, o czym opowiadałem w podcaście o Czerwińsku. Jednak trzeba przyznać, że historia Długosza w połączeniu z faktem odbycia przez księcia wyprawy krzyżowej wraz z udokumentowanym osadzeniem Joanitów z Zagości pozwala obronić tezę, że z wyprawy krzyżowej księcia przybyli tu zarówno Joanici, jak i templariusze. Innym argumentem za tę właśnie hipotezą jest lokalizacja ówczesnego Opatowa, tuż obok niebezpiecznej granicy z pogańskimi Prus- Prusami i innego obrządku Rusią. Podobno na czele templariuszy przybył polski krzyżowiec Wojsław z rodu Powałów, zwany później Jerozolimczykiem. Komandoria opatowska, jak pisze ja, Andrzej Zieliński, miała powstać w tysiąc sto pięćdziesiątym drugim do tysiąc sto pięćdziesiątego piątego, obejmować miasto Opatów or, lub gród Opatów z szesnastoma nadanymi templariuszom wioskami. Rycerze trwali tu aż do tysiąc dwieście trzydziestego siódmego roku, więc szmat czasu na tamte czasy, do czasu, kiedy zostali przesunięci do nowej komandorii w Łukowie, jednej z trzech tworzonych bliżej granicy z Prusami. Istnieje również teza, że tylko Joanici przybyli wraz z księciem do Polski i zostali osadzeni również w Opatowie, ale kto by wtedy obciął głowy figur opisywanych przez Długosza? Zacny zakon, noszący miecze, szanowany do dzisiaj, istniejący do dzisiaj, nie wzbudziłby czegoś takiego. A podobno ówczesny proboszcz Opatowa, w czasie kiedy zakon templariuszy został rozwiązany, bardzo szybko te głowy obciął. Ja teraz mam taką jeszcze inną teorię, że moim zdaniem postać świętego Marcina z Tours, patrona kościoła, pasuje do legendy templariuszy, bo Marcin z Tours był żołnierzem cesarskim, urodzonym podobno w roku trzysta szesnastym na terenie dzisiejszych Węgier, prowincji rzymskiej Panonia. Marcin był świetnym żołnierzem. Po dwóch latach prosił cesarza Juliana Apostatę o zwolnienie ze służby. Niestety Julian się na to nie zgodził, a ponoć święty Marcin miał walczyć w pierwszym szeregu bez broni. Po odejściu z wojska rozpoczął życie pustelnicze, aby pod koniec życia osiąść jako biskup nad Loarą. Z templariuszami łączy go niewątpliwie żołnierska przesz- przeszłość i pewne, pewien rodzaj pacyfizmu. Pamiętajmy, templariusze nie mogli walczyć przeciw chrześcijanom, mimo że troszeczkę byli jako, jak siły O N Z, oczywiście z punktu widzenia ówczesnej Europy chrześcijańskiej. Na pewno nie mogli tego powiedzieć niewierni w Ziemi Świętej Saraceni. Miejscem nieoczywistym będzie dzisiaj wspomniana już kolegiata świętego Marcina w Opatowie, a także sam Opatów i kilka miejsc w nim. Kościół świętego Marcina zbudowany jest z popularnego w okolicach materiału, czyli piaskowca. Jest to, podobnie jak kościół w Czerwińsku nad Wisłą, trójnawowa bazylika z dwoma wieżami. Między wieżami zobaczymy portal główny. Na szczęście uchował się romański, jednak z osadzonym na nim późniejszym portalem gotyckim. W nawach bocznych kolegiaty zobaczymy dawne romańskie okienka, też się uchowały. Nawa główna budowli pochodzi ze schyłku średniowiecza i pokryta jest późnogotyckim sklepieniem kolebkowym, takimi łukami. Wcześniej zapewne tu istniał strop drewniany, przebudowany w czasach gotyku, czyli końcu piętnastego wieku na strop murowany. W kościele zauważymy herb Łabędzia i moja hipoteza jest taka, że jest on związany z rodem Duninów przybyłych ze Śląska tutaj. A także zobaczymy herb, herb Odrowążu, starego morawskiego rodu i tutaj nie mam żadnej teorii. Wnętrze świątyni pokryte jest polichromią barokową z osiemnastego wieku, powstałej tu bądź na skutek mody, bo taka też zmieniała wystrój kościoła, lub może potopu szwedzkiego, jak w wielu innych świątyniach. Tego nie wiem i nie natchnąłem się nad tym. Jak wejdziemy, to są, możemy zobaczyć dziewiętnastowieczne obrazy lub ich kopie. Nie robią na mnie wrażenia, ale już renesansowy nagrobek rodziny Szydłowieckich w lewej nawie bocznej godzien jest uwagi. Największą uwagę skupia renesansowa, wykonana w tysiąc pięćset czterdziestym pierwszym roku płaskorzeźba z brązu przedstawiająca tak zwany lament opatowski. Rzeźba przedstawia czterdzieści jeden postaci opłakujących zmarłego kanclerza, właściciela miasta Opatowa i fundatora remontu kolegiaty Krzysztofa Szydłowieckiego. Wśród postaci okazanych na płaskorzeźbie jest nawet król Zygmunt pierwszy Stary. Podczas prac konserwatorskich prowadzonych w dwa tysiące trzecim roku w kapitularzu kolegiaty odkryto kamienny renesansowy nagrobek, który ufundował w tysiąc pięćset trzydziestym roku starosta Baltazar Sobek z Sulejowa swojej ukochanej żonie Marynie. Tak głosi łacińska inskrypcja. Ale Opatów to nie tylko kolegiata. Oprócz kolegiaty, nazwijmy ją templariuszy, w Opatowie zobaczymy jeszcze podziemną trasę turystyczną, która naprawdę robi wrażenie, wyżłobiona w lesie, pokazuje serię starych podziemi. Wrażenie również robi barokowy klasztor benedyktynów na tak zwanym wzgórzu Żmigrodzkim. Wzgórze Żmigrodzkie, osada Żmigród to najprawdopodobniej początek miasta Opatowa. Wokół Opatowa jeszcze zobaczymy szlak polski, polski szlak hutniczy, bo tam na ziemi sandomierskiej czy ziemi kieleckiej rozwijało się dość intensywnie hutnictwo, także jadąc tam warto mieć oczy otwarte, oczy wokół głowy, bo zobaczymy nie tylko to, o czym mówię, ale także wiele, wiele innych fantastycznych rzeczy.
Zakony rycerskie przez wieki nie przestały fascynować. Tak samo jak i skarb templariuszy. Niestety żadnej legendy o skarbie w Opatowie nie znalazłem. Fajnie jest jednak zamknąć oczy i zbudować ciekawą historię. Trochę na faktach, trochę na hipotezach. Jedno jest pewne. Opatów ze swoją kolegiatą jest i czeka na odwiedzających. Ja odwiedziłem go dwa razy, chyba oba razy po, przy okazji pobytu w Sandomierzu. Za drugim razem przy okazji pobytu w Sandomierzu i Tarnobrzegu. Tutaj odsyłam słuchaczy do mojego podcastu o historii Żółtego Złota, czyli siarki w Tarnobrzegu. Fascynacje świętokrzyskie to zarówno dobry wypad na weekend, jak i na urlop. Jeśli nudzą was drinki z parasolką, a fascynuje ogrom historii. Jeszcze jedno. Ponoć za sprawą Henryka Sandomierskiego i jego kontaktów z zachodnim rycerstwem do Polski trafił tak zwany epos rycerski. Więc my mamy chyba też swoją pieśń o Rolandzie, bo tak powstała podobna opowieść o Walterze z Tyńca i Wisławie z Wiślicy. Mam nadzieję, że jako suplement, bo czasami robię takowe suplementy, kiedyś o tej legendzie opowiem. Więc podsumowując, kto sprowadził templariuszy do Polski? Najprawdopodobniej Henryk Sandomierski. Dlaczego? Jako wygodnych strażników granic. I jeszcze jedno. Na Instagramie powinny pojawić się moje zdjęcia z Opatowa niedługo, a jeśli chcecie mnie zapytać, czy o zachodnich komandoriach templariuszy też będzie podcast, tak, przygotowuję go. Tyle na dzisiaj, do usłyszenia. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Czekam na uwagi o tym odcinku na Facebooku i Instagramie. Możecie także ocenić ten podcast w serwisach Spotify, Apple czy Player F M. Wasze pozytywne oceny ułatwią dotarcie do kolejnych słuchaczy. Możecie także postawić mi wirtualną kawę w serwisie Buy Coffee pod adresem Podcast Miejsca Nieoczywiste. Środki przeznaczam na pod-, promocję podcastu w mediach społecznościowych. Jeżeli macie pomysł na odcinek, poproszę o mail na adres dom w dawidach kropka gmail kropka com.